Dzień dobry.
Siema!
Witamy.
Szal. No, witamy, witamy. Powracamy z piątym odcinkiem w serii VODka.
Dobra, nie pyskuj, suchara dawaj.
Dobra, no to co? Włączyliśmy filmik, żeby nie było, że nic nie mówimy. Więc my sobie będziemy teraz powoli budować coś. Tutaj będziemy dekorować nasz domek i w ogóle. No i to tyle chyba.
No
Kamil,
No tyle, jak
i pokażemy wam, jak coś robimy.
macie coś do powiedzenia jeszcze? Czy nie?
tak, jak coś będzie sensownego, to włączysz i
No, no. No dobra.
No.
No to...
Emil, to daj coś o siebie, kogo pozdrawiasz? <laughs>
<laughs> No to do widzenia.
Dobra, no nara. Nie pan to mięso, a nie pieprz.
No cześć.
ZW, ZW. A, w ten sposób.
Dwa, no poczekaj. Dwa i patrz. Tylko to trzeba tu skopać u góry. Nie wiem, czy to nie będzie za szerokie. Te są tutaj dwa dobrze. I powiedzmy teraz tutaj znowu dwa, że wiesz to. I akurat będzie, czy nie będzie? Czy to
Ale jednak nie rozumiem.
dwa. Można by tak zrobić, ale nie.
Nie, wiesz co? Patrz, myślę, żeby tak.
To wyrąbać i tego, żeby nie było. O. No nie?
No.
No to to skopać i już jest git, tak?
Nie, i może ten. I może tutaj tak o, czekaj, patrz.
No ale ja bym tu drewno pożał. Nie, nie wiem.
O tak, o. Nie, kurde, nie to.
Emil, po chuj to wróciło.
O.
Tak.
Zajebiście.
Tak, o.
<laughs> Zrzucił mnie do wody. Nie, dzięki. Nie?
O tak jakoś. O tak, o.
To położmy tak samo z drugiej strony, żeby widzieć, jak to będzie wyglądać.
Ej, kto ma tego stone'a? No bo tutaj jest 6, a ja cały stack rzuciłem, więc...
Ej, no.
Kurde, Oliwer, nie pchaj mnie.
No kto tu kładzie tego kobla?
O.
Niech będzie jeden stack przepalony. No jakby co? Na zachciankę. No nie możecie...
Czy o to tak ma być? Ej, o w ten sposób, a nie?
No, tak.
Ej, no to nie fajniej zamiast...
To może zamiast kobla ja dam brzozę?
Nie, daj tutaj brzozę.
Nie, nie.
Co to ma być? Takie wielkie drzwi potrójne?
Nie, słuchaj, zamiast kobla to może te, jak one się nazywają? Stone'owe bricksy.
Też.
Ej, Oliwer, nie. Ej, Oliwer, daj mi na razie tą brzozę.
Gdzie ty jesteś, tu jesteś, masz.
Patrz. No i odejdźcie na chwilę, odejdźcie. Nie może być w ten sposób?
Może być, nie patrzę. I tylko mam tarczę.
Ej, ale nie wrzucajcie tutaj zniszczonych tych rzeczy, co?
No to wezmę to, no. Nożyczki też mam.
To bez sensu.
Poczekaj, wezmę sobie 15 węgla. I patyków by się przydało 15, więc wezmę 3 tego, 3 te.
What the fuck?
Co? Aha, niepotrzebnie to zrobiłem.
Co się stało?
Nic.
Co się stało?
Co?
Ja brałem coś. Może...
Ej, no nic, nagle wszystkie itemy zmieniły miejsce.
O lol, zajebiste drzwi mamy. Zajebiste wejście mamy, patrzcie.
<laughs>
Co? No ale wiesz.
No i nie mieć, po prostu będziesz to pewno zrzucał.
Jak zwykle moje słuchawki się musiały wyłączyć. To co, chcecie te kilofy?
Tak, ja usłyszałem, jak zwykle muszę suchara puścić, wiesz?
Tak, chcemy, zrób ich więcej trochę.
Co?
Tak, ja usłyszałem, że ty coś takiego powiedziałeś, jak zwykle muszę suchara puścić.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Naprawdę. No po chuj wy kobla zamieniacie tam?
Co? No bo sufit będziemy mieli z tego.
Aha, tak beznadziejnie, spoko mówię.
Czemu beznadziejnie?
No bo nie wiem, to takie niebogaty cobblestone.
No weź.
No co, nie, to nieprawda?
No nie.
Tak. A wiecie, czemu tak sufit wysoko chciałem? Bo jak powiedzmy, nie wiem, ktoś fajny żerandol obczaił, no to wiecie, żerandol się jakoś mieści, nie? A możemy też zrobić tak, że patrzcie, tak jak w bogatych domach, tu jest na 5, a naprawdę będzie na 10 i po prostu taki wysoki żerandol będzie, że wiesz, że tak w dół spada do 5. poziomu, się kończy, a tu będą takie schody, jakieś trochę zawinięte i u góry będzie pięterko. Że wiecie, tak,
Że taki balkonik jakby będzie?
takich co w bogatych domach są.
No to zróbmy takie coś.
No ja to mniej więcej widzę, że to drewniane będzie. Bo takie przeważnie są. To wiecie, i byśmy zrobili ten kominek, to z tym, z ten, o nie mam, no, mam.
Już? Można robić wejście normalne.
O kurwa, ty, ja nie mam czapki zrobionej z tego. No, to nie robię.
Ej, jeszcze tutaj te takie ściany tego kobla, znaczy tego. Tego zwykłego stona trzeba będzie ogarnąć, bo to trochę brzydko wygląda tutaj.
No to ogarniemy, jak wszystko wykopiemy, nie? Mniej więcej jak to ma być.
Tak, teraz nie.
To wykopcie szerokość, ja na razie na długość jadę.
Ale to trzeba kopać 10, 5 wyżej, co nie?
No 5 wyżej, jeszcze 5 wyżej. Ale to na razie najpierw robimy ten na dolny, no nie?
To ja pokopę.
Bo to wiecie,
Ej, to słuchaj, to czekaj, w tym miejscu tutaj się zacznie gdzieś ten balkon.
Dobra, nie, na razie nie kombinuj, na razie kopiemy.
na razie to, ja to myślałem, że to pomieszczenie, jak mamy takie coś zrobić, to mniej więcej 20 na 20 musi być. A to chyba już jest nawet 20 na 20.
I słuchajcie, może te ściany na dworze z drewna, co?
Co?
No.
No nie wiem, zobaczymy. Jak chcesz, to możesz udekorować nam dwór. Patrz, pokażę ci gdzie.
No.
Tutaj mamy mieć takie jeziorko, nie wiem, możesz je zrobić jak chcesz i żeby taki fajny wodospad z niego
O Jezu.
Dobra, dobra, dzień dobry, witamy po przerwie.
spływał.
No, mamy... <laughs> Nie było nas trochę, znaczy u was to kilka sekund, ale nas nie było trochę, bo dość sporo zrobiliśmy przez ten czas, jak nas nie było, czyż nie?
No, trochę. Ja cię nie słyszałem, Oliwer.
No nie.
No kiknęło go, no ja nie mogę. O, jest. <laughs>
Dobra, zaczynaj szybko, bo...
No już, dobra, no. Nie było nas. U mnie się cały czas nagrywa. Nie było nas i co dalej?
No i witam po krótkiej przerwie, której wy zapewne nie odczujecie.
No.
No właśnie.
Dobrze.
Zbudowaliśmy trochę, no.
No i mamy zamiar wam pokazać, co budowaliśmy.
Teraz
Za ten czas byliśmy w cave'ie i takie tam.
duperele.
Dokładnie. Dobrze.
Tak, no to zapraszamy.
Zacznijmy tutaj. Tutaj jest taki ładnie nowy wodospadzik, tak, ładny koszyk, prawda?
Każdy koszt. Odpaliłem.
Tutaj, tak.
Czemu starą.
Tutaj taki jakby takie wejście. Fajne nawet.
Chodzimy.
Nie, czekaj, pokażę tabliczkę.
Wiem.
Dom wodki. Oczywiście. Okej. Wchodzimy.
Moja zajebista sofa i zjebany ten.
No i już tutaj tak widać, że trochę się rozbudowaliśmy. Przez ten czas, jak was nie było.
O.
Tu mamy piękny salonik z balkonikiem u góry. Sofa. Tam jakieś krzaki.
Ej.
<laughs> Tutaj będą nasze pokoiki.
Słyszałem, żeby będą kiedyś.
Będą.
Jaki
Zarąbisty, zarąbisty żelandor by Kamil.
No.
No i oczywiście sufit mamy zamiar zrobić z netherowych cegieł,
Cegieł, dokładnie.
po które planujemy się niedługo wybrać.
Tak, ponieważ z Emilem byliśmy w cave'ie, a on w cave'ie znalazł co?
Diamenty.
Dokładnie.
No i tak się opierdalali. Ty to po diamenty, a ja robiłem dekorację.
<laughs> No jasne, jasne.
No więc w następnym odcinku może oprowadzimy was po netherze, albo
No tak. Dawaj.
No, bo wy tam zapewne nigdy nie byliście.
po prostu pokażemy.
No właśnie, nikt nie wie co to nawet.
<laughs>
Oliwer, dawaj dupę, usiądziemy sobie.
No to...
Opowiadaj nam historię wujku.
Klapen na dupen.
Wujcio. Serdelinio.
Oczywiście czerwony dywan dla szlachty.
No bo szlachta wie, o co chodzi, nie?
No, no.
No więc, no cóż, chyba pokażemy wam już, jak dokończymy nasz magazyn, który jest obecnie w budowie.
Dobra, no MTV Cribs już się skończyło.
To może pokażemy teraz magazyn, czy nie?
Pokaż,
Nie, później.
pokaż, to nie jest magazyn.
No, to takie...
No dobrze, więc pokażemy wam magazyn w budowie.
No nie!
W budowie, dokładnie.
Mniej więcej to jest zarys.
No tak.
Jeszcze takie samo jak tutaj będzie, z drugiej strony tutaj. O, zrobię tak, to samo co tutaj. Będzie tutaj.
A jak to będzie wyglądać w końcowej fazie, zobaczycie później.
No to właśnie, dokładnie tak.
I teraz co robimy? Tak jak zawsze, gadaninę beznadziejną nie gramy? <laughs> Nie, dobra. Czego mamy mało?
Czego mamy mało? Diamentów.
No, Oliwer to mózgu ma mało, no ale...
<laughs>
Pomyślunku.
No to chyba trzeba budować ten magazyn, co?
Potem magazyn, no. A później byśmy się mogli ponapierdalać ze sportami, nie?
No dobrze. Mhm. Dobrze, to my się na razie żegnamy i do zobaczenia, kiedy już zobaczycie skończony magazyn.
Tak, dokładnie. I może coś jeszcze?
Papa.
No to goodbye.
No to ja idę już pracować. To ja...
Bye bye, maszkary.
No to no.
Bye bye. Więc o kurde, ile tego.
Kurde.
Gdzie był węgiel? Tu.
Dobra, już tylko jednej skrzynki brakuje.
Tu jest iron. Oliwer, chodź zobacz, jak śmietnik nazwałem. Może być?
Jak to zrobiłeś?
Śmietnik nazwałem.
Okej, to ja zaraz przyjdę, to nagram odcinek.
Dobra, jestem.
No.
No?
Chodźcie.
Gdzie?
Śmietnik zobaczyć, co zrobiłem.
Co?
Siema wszystkim! No elo.
No elo, elo.
Przywitajcie się po raz trzeci dzisiaj.
Damy.
Po raz trzeci, tak.
Dokładnie.
W końcu koniec magazynu.
Skończony magazyn. I ogólnie tutaj skończone.
Śmietniczek fajny.
Ale zanim to pokażemy, jak nazwaliśmy magmowy śmietniczek, czy tak się nazywa.
No i pokoik z portalem.
Kropek D.
Bye Kamil.
Dobra, chodźcie MTV Flix. Tym razem, no lol. Nie lubię PvP.
Dobrze. Tu się nic nie zmieniło, wszystko jest tak jak było. Teraz.
Tylko po prostu magazyn.
Ej, ej, dawajcie mi podkład tych bębenków takich, co się tak uderza. Tak szybko.
What the fuck?
Nieważne, idziemy.
Wiem o co ty.
No, ta, da, da. Tak wygląda.
Nasz magazyn.
O, przepalił się Bricksy.
Wszystko jest. Pięknie. Tabliczki, wszystko jest oznakowane. Jak nie na polskich drogach, bo tam nie jest nic oznakowane.
Znowu słuchaj.
No może byś tutaj wszedł.
Wchodzę już, już wchodzę. Tada! Emil skombinował fioletową wełnę, czy tam purpurową, czy whatever.
Po prostu
I tak ładnie pasuje do tego portalu.
no i teraz ja tak robiłem.
No patrz, zamknęli mnie. Ho, ho.
No i co będziemy teraz robić?
Teraz chyba będziemy musieli iść do Netheru po netherowe cegły i dokończyć sufit.
No, ale to już w następnym odcinku.
No właśnie. Aha. To ten odcinek będzie miał 3 minutki.
Tam.
Nie tam, no na serio, chodź, ej. Nie rób se jaj.
Nie. Nie będzie mieć 3 minut.
Nie rób se jaj.
Nie robię sobie jaj.
Chyba że ukrytą kamerę, ej.
To nie wiadomo jeszcze, czy znajdziemy tam jakąś twierdzę, więc...
No właśnie.
No właśnie, ej.
No to zrobimy w następnym odcinku. No ja się muszę przeciągnąć.
No to ZW za tydzień wrzucimy znowu.
<laughs>
<laughs> Kurde, szukam Irona, zapomniałem, że tu jest. Tak.
Nie biegajcie tak po całym moim ekranie, bo ten odcinek będzie mieć mega.
Można się zgubić, cicho. Idę sobie kilofa robić drugiego.
No więc... Co robimy?
Ile mamy diaksów?
3.
Aha. Nie robimy kilofów, nie?
No nie.
Bardziej nie, co ty, enchanting. Nie?
O Jezu, strzykły palce.
Emil, co cię gnoi? Dawaj, chodź, skaczemy.
Dobra. <laughs> A ja gdzie? A ja gdzie? A ja gdzie?
Lol.
Spieprzaj.
Pierwsze. Nie bijcie się siekierkami.
To.
Dobra, to może idziemy do tego Netheru w końcu, czy...
Nie, bo kończymy odcinek.
Ale nie rozumiesz, że ma 3 minuty.
To kończ.
Nie będzie miał.
No to chociaż mi loda zrób. Chodź. Ja żartowałem.
No widzisz.
Dzisiaj mi coś nie stało.
200 diaksów się należy.
Co?
200 diaksów się należy.
Aha.
No to kończ może.
No to kończę.
Mi się tyle należy? To dawaj.
No to kończę, tak, no.
No to do widzenia wam.
No kurde, nie chcąc włączyłem nagrywanie.
Kurde. Ile razy się będzie żegnał? O, ktoś drzwi sobie.
No.
Pokaż nowy motyw.
Ej, bo mi Minecrafta zacinacie.
Dobra, no.
<laughs> Jezu, twój ryj był wielki.
<laughs>
<laughs> Dobra, no to.
A właśnie, jaki to
Cześć!
Chłopaki, pożegnajcie się.
Cześć. Pa, pa.
Ała!
Do widzenia.
Do widzenia.